Ci goście byli chyba to, no.
No tacy mają takie luźne podejście do czasu.
Bardziej tacy wyluzowani pod względem punktualności. Czekam, aż ich tak opierdolę.
I większość uczniów zalicza się do tej kategorii. I w
Na których...
końcu ci, na których trzeba czekać wiecznie.
Profesorowie! Chyba jestem spóźniona.
No. Witam wszystkich.
Siema.
My bad, my bad.
Sorry, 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 zaspało mi się, sorry. Sorry.
What's your problem?
Co? To jest paskudne być spóźnionym.
Yo!
Weźcie ją zabijcie już. Wcale nie... Czekaj, to przetłumaczyć.
No powiedz po prostu, że spóźniłeś się, bo musiałeś się wydostawać z brzuchu.
No dobra, inaczej. No dobra, inaczej. Czarodziej nigdy się nie spóźnia. Nigdy też nie przychodzi za wcześnie, ale dokładnie wtedy, kiedy sam tego chce.
A teraz seryjnie?
<laughs> Znaczy, powiem tak, jakby to by sam powiedział Soromo, wyszłoby mi to lepiej, bo
Dobra, dajesz.
nie umiem grać emeryta.
No daj, Romeo. <laughs> Ciśnij.
Ja to nigdy nie śpię za długo, wiecie. Znaczy, zgubiłem się, kurde, to przez Trójkąt Bermudzki. Fe.
W dupie mają czas oraz innych ludzi w zasadzie. To jest ten rodzaj... Jebać to.
No, czyli po prostu profesorzy.
No profesorowie dokładnie myśl.
Profesorzy, szewcy, kupcy i doktorzy.
Ale w każdym razie każdy już przybył. W końcu...
No i tak to teraz będzie wyglądać, także. <clears throat> Ein moment, bitte. Zdaje się, że jeszcze kogoś brakuje. Osobiście i wybatorze. Tak, Sayaka i Byakuya jeszcze tutaj nie przyszli. Ciekawe serio.
Nic nie wiem na temat Byakui, ale powinienem zdecydowanie zaliczyć Sayaka jako przykładowy model ucznia szkoły średniej.
No taka...
Więc spóźnienie dla niej?
What?
O co chodzi? Coś się stało?
Yo.
Ej, gościu, widziałeś Sayakę? Dlaczego miałbym? Po prostu przyszedłem prosto z mojego pokoju tutaj. Może zapomniała o naszej obietnicy,
Subskrypcji.
o naszej subskrypcji.
However,
Jeśli... Czekaj.
Mam przeczucie chyba.
No to wiem, ale że co, że... W sensie chyba, że zawsze jest wtedy, kiedy no... Że się po prostu, że się nie spóźnia, jeśli mamy te swoje wspólne akcje. Coś w tym stylu.
Słuchając każdego, kto tak mówi, mała mroczna spekowany... Mały mroczny niepokój zakradł się we mnie.
Tara, tara.
I on zaczął narastać bardzo szybko. Sorry, muszę spierdalać. Muszę sprawdzić, co z nią. Te słowa opuściły moje usta, zanim wybiegłem z sali.
I dramaty, i ostra muzyczka teraz. Ostre kawałki. Sorry.
I kiedy przybyłem do mojego pokoju, gdzie powinien zostać Sayaka, gdzie zostawiłem Sayakę na jedną noc, powinna być bezpieczna.
Zostawić ją na jedną noc.
But over... No, jak to przetłumaczyć?
Czekaj, bo nie widziałem poprzedniego.
A. Where she was supposed to...
Gdzie powinna być bezpieczna, ale przez tę noc, nazwijmy to w ten sposób. O kurwa.
Co tu się odpierdoliło? Mój pokój został kompletnie zrujnowany. Co do kurwy? Okej.
Ale nie mamy jeszcze dowodu, że faktycznie nie żyje, więc jeszcze nie zaliczamy tego, że zjebałem.
Co tu się odpierdala?
Aczkolwiek mam
Lepiej sprawdzę łazienkę. Zobacz. Rzućmy okiem do środka.
My? Jest jeszcze chyba za wcześnie, żeby... Kurwa. Znaczy, oj, nie żyje, ojej, nie żyje.
Fuck! Chwilkę mi zajęło ogarnięcie to, że właśnie krzyknąłem. Kiedy zobaczyłem to na własne oczy i ten widok wrył się ostro mi w mózg. A potem wszystko zrobiło się czarne.
A stracił przytomność.
Brawo, skończy... <laughs> Jakiś progres!
Wreszcie
Ja bym optował, żeby teraz zrobić przerwę, bo teraz będzie na to dobry moment. Ale to po dialogach.
może.
Kiedy otworzyłem oczy, zauważyłem, że wszyscy gapią się na mój masz?
No dobra. Znaczy nie, że znalazł, że na coś się gapi, ale sailing, chyba że na sufit czy coś.
Na sufit.
No tak.
To był sufit, który widziałem wcześniej.
Ceiling chyba.
I kiedy wstałem, zobaczyłem, że inni patrzą się na mnie.
Tak,
Że ktoś się na mnie patrzy.
no.
Znowu, to był ktoś, kogo widziałem wcześniej.
A obudziłeś się, w porządku. To wreszcie. Wszystko w porządku? Nie, kurwa, nie w porządku.
To nie jest czas na opierdalanie się. Rusz tu dupę!
Get your ass up! Stary, byłeś totalnie nieprzytomny. Musieliśmy cię tu przytargać, chłopie. To nic dziwnego, biorąc pod uwagę, co się wydarzyło.
Coś się wydarzyło.
Brr.
No!
Ale bądźmy poważni.
Jeśli nie zapomnę, wstawię tutaj ten z trzeciej części, ten NO!
Hej, wszystko dobrze?
Więc to nie był sen. To, co widziałem, to było naprawdę.
A czy on to mówił do nich?
Właśnie. To się stało naprawdę. Sayaka nie żyje. Tak jak Kurosaki Ichigo.
Bądźmy szczerzy, ja nie umiem grać na... Ja już dawno postanowiłem, że nie będę grać w Bookmachera.
No spokojnie, pamiętaj, że jeszcze masz faceta.
Ale od technicznej strony zdołałem to rozgryźć, nie?
No.
To był świetny pomysł, bo to jest świetny pomysł, żeby tak do tego podejść. Dzięki temu główny bohater ma motywację, żeby jeszcze bardziej się, może nie tyle, żeby kogoś zabić i się stąd wydostać, ale żeby jakoś to rozwiązać.
Dobra. Się starać.
Ten chujec mi za to zapłaci. Nie dowiemy się, kto to, bo oczywiście no...
Głęboka, mroczna...
Ty właśnie!
Dobra. Głęboka, mroczna rozpacz przeszyła całe moje ciało, a potem eksplodowała we mnie.
A dobra, to zaczekam, aż się skończymy te dialogi, to wtedy coś powiem, okej?
Mhm.
Bo mi na rzecz przyszło do głowy.
Okej, zamknę się i...
No.
No i tu...
A, że zerwał się do biegu.
Ej, gdzie ty się, jak myślisz, gdzie ty się wybierasz teraz? Muszę ją zobaczyć na własne oczy. Muszę zobaczyć, że jeżeli Sayaka jest...
Just give up.
Możesz sprawdzić jeden raz, dwa, nawet tysiące razy. Sayaka jest totalnie i niepodważalnie martwa. Nie! Ja muszę zobaczyć to na własne oczy.
Why? Why?
Co?
Excuse me.
Słuchaj, no.
Czy oni tu mają jakąś kostnicę?
Nie wiem. Słuchaj uważnie, gościu. Co ty myślisz, co według ciebie mogło się stać, jeżeli stąd pójdziesz? Dobrze.
Trochę ekspresji, człowieku.
Więc, a co...
Właśnie zginęła ci dziewczyna.
Dobrze, a co dobrego wyniknie, jeśli tutaj po prostu będę siedział? Znaczy, czemu się wszyscy zebraliśmy w sali w takim czasie jak ten?
Kurwa robimy?
Nasz przyjaciel, Sayaka, ona jest martwa.
Przyjaciółka. No dobra.
Martwa.
Gadasz jak lektor.
Kiedy to powiedziałem, w końcu to mnie to dotarło. Czekaj. Dotarło, że ona naprawdę, że jej naprawdę nie ma.
Czekaj, może... Znaczy, kurwa, musiał to kliknąć.
Calm down.
O co chodzi?
A czy nie, bo chciałem się przyjrzeć miejscu zbrodni. Jeszcze będziemy mogli.
Jeszcze będziesz miał na to okazję.
Okej, dzięki. Ale z nią? A dobra, nieważne.
No, jedziesz.
Cóż, żaden z nas również, nikt z nas również nie chciałby być tutaj, teraz w tym miejscu.
Tak więc czemu? Czy to nie powinno być oczywiste? Monokuma, on powiedział, że to wszystko tu...
Że mamy się tu zebrać.
A, mamy się tu zebrać.
Te protesty? Na wszelki wypadek zobaczę, o co mu chodzi, ale... No bo protestować, ale okej.
Że byliśmy przeciw.
To protest, okej. Nie, protestować, zgłosić protest, okej.
No, że byli przeciw wszyscy. No, jedziesz.
Moment, moment, byte, nie mów w taki sposób. Nie zgadzam się. Nie zgadzamy się z tym. W sensie... Pamiętamy, jaką straszną cenę Sayaka musiała zapłacić. Nie za bardzo w takim sensie. Lecz
So.
sobie taka jest spoko nawet.
No, on jest bardzo fajną postacią.
Ja zdecydowałem, że powinniśmy. Ja przekonałem wszystkich, żeby przyjść. W tym momencie musimy robić to, co nam mówi. To, co powiedział. Jesteśmy jego więźniami, prawda? To nie jest dobry pomysł, żeby Żeby przeciwstawiać się mu bez powodu.
Powodu.
Correct.
W sensie, że nie mamy jakby asa w rękawie w tym momencie żadnego. Nie powinniśmy robić
Idiotycznych poświęceń.
żadnych innych ofiar niż te, które już mamy. No dobra, spaliłem.
No dobra. Dlaczego powinniśmy słuchać tego wszystkiego, co ma do powiedzenia? To oczywiste, że to on zamordował Sayakę.
Wrong.
Ja bym w życiu tego nie zrobił. Jeśli jest coś, w co macie wierzyć, właśnie w to uwierzcie. Ja nie jestem takim potworem, jestem robotem. Znowu on.
Hey,
I poza jakimiś, poza oczywiście konkretnymi regulacjami, oczywiście poza pogwałceniem, poza naruszeniami oczywiście regulaminu szkolnego, w żaden sposób nie będę interweniować.
Naruszeniami.
Obiecałem wam przecież, że nie... Zrobiłem wam subskryba, że nie zrobię nic, co zakłóci wasze szkolne życie tutaj, prawda?
<laughs>
Listen up!
Jestem dobrym observable.
Nie ma to jak mówić żarty, które tylko my zrozumiemy. Dobra, idziesz dalej.
Dlatego to nawet nie bardzo wiem, jak przetłumaczyć. Beer to jest fun, nie bardzo wiem, o co mu chodzi w tym momencie.
Dobra, olejmy to.
But...
Ale kto mógł to zrobić? Kto ją zabił?
Come on!
No i dobrze już wiecie, kto. Okej, już wam mówię. Ta osoba, która ją zabiła, to... Ktoś z was. Jeden z was.
Nikt na to nawet nie odpowiedział. Ktoś z nas zamordował Sayakę. Nie bądź głupi, to...
What?
Czekaj. DAF to są te kosmetyki, no właśnie.
<laughs>
Dobra. A co jest? Wyglądacie jak... Co jest? Wyglądacie jakby właśnie zobaczyli, jakbyście zobaczyli gołębia, który wystrzeli z minigana. Tak to przetłumaczę, nie wiem, czy to jest jakiś idiom. Nie pamiętacie, co ja wam mówiłem, zanim, kiedy to się wszystko zaczęło? To ja rozumiem, macie?
O właśnie, dobra, to ja teraz, to ja może o to teraz wspomnę, bo chciałem po dialogach, ale jak to jest to. Jeden z was zabił Sayakę i dzięki temu może awansować. I właśnie o to się chciałem zapytać, czy oni...
No, jedziesz.
Ej.
No jedziesz, no.
Właśnie o to się chciałem o to się właśnie zastanawiałem, bo okej, ktoś ją zabił, czy ktoś kogoś zabija w każdym razie i musimy, i nie wiedzą, kto to dokładnie jest. I w momencie, kiedy nie wiedzą, kto to jest, to ten ktoś powinien zostać wypuszczony, co nie?
Zaraz się to wyjaśni.
No właśnie o to mi chodzi, chyba że po prostu nikogo nie wypuści.
No jedziesz.
I najpierw musimy zgadnąć, kto to zrobił, jeśli nie zgadniemy, no to on nam mówi i wtedy go wypuszcza, albo ma to gdzieś.
No, no jedziesz.
No, skoro nie wiecie, to co ja wam będę przeszkadzać? Nie będę przecież naruszać regulaminu, nie będę przecież interweniować w wasze szkolne życie, czy coś w tym stylu. To jest psychopata, nie?
Well.
Ja tego nie tłumaczyłem.
Ściemniasz. A, nie, dobra, no to przetłumacz teraz.
Ktoś po prostu działał zgodnie z zasadami, no to chyba nic w tym złego, nie?
Ściemniasz, prawda? Oczywiście, że ściemnia. Ja mówię, on ją zabił.
Wrong.
No kuźwa nie. Czekajcie. Jeden z was jest naprawdę pierwszej wody zabójcą, mordercą. <laughs> Już mnie to jara. Jeśli chce... Jeśli chcą... Czekaj. Jeśli ten ktoś to chce, to może zaświadczyć temu faktowi. W sensie nie bardzo wiem, o co chodzi, że teraz się przyzna przy wszystkich, czy...
No, że jeżeli ktoś chce, to może się teraz przyznać odnośnie tego małego faktu.
No. Jeśli ktoś chce, może w tej chwili się przyznać, bądź niech zamilknie na wieki i siedzi na dupie i nie przerywa.
Wyjść przed szereg i się przyznać. Co?
Co?
Bez zastanawiania się rozejrzałem się po wszystkich. Każdy miał ten sam wzrok na ich twarzach.
Wytyfy.
Każdy obserwował kogoś innego z mieszanką strachu, podejrzenia i zmieszania. Jesteś poważny?
What is this?
Was ist das? No to jeszcze powiedz.
Sterben to jest zabić.
Nie no dobra, nie będę tego tłumaczyć aż tak, aż tyle dobrze nie pamiętam. Ktoś zabił kogoś! No,
To niesamowite, co ludzie potrafią zrozumieć, dostrzec.
Do czego są zdolni?
Do czego są ludzie zdolni.
Just hold on.
Ej, czekaj chwilę.
Co ma kurwa?
Nie próbuj mi wmówić, że on mówi prawdę.
Stop talking.
Wystarczy.
Pamiętaj, jesteś biekuję.
Zanim cokolwiek zrobimy, chciałbym potwierdzić coś z tym wypchanym zwierzem tutaj. Jeżeli jeden z nas naprawdę ją zabił, to ta osoba uzyskuje teraz graduację, prawda?
No tak.
Huh?
Nie?
Wymyśliłem to słowo graduację, proszę się nie czepiać.
Dobra, może sprawdzę, bo przyda nam się jeszcze to słowo zapewne.
Graduation to jest ukończenie szkoły.
Na ukończenie, czyli że właśnie ktoś ukończył szkołę.
Ukończenie.
Czyli musimy po prostu tutaj skorzystać z czasownika zamiast ten.
Dobra. Nie zgrywaj głupka. Tak jak to powiedziałeś, nieprawdaż? Jeżeli ktoś zabije kogoś, może sobie iść.
<laughs> Śmiechem. Jak rżesz? A nie, tak tylko, no bo... Ale wyście są kurwa naiwni. Wy myślicie, że to jest takie po prostu, to jest takie łatwe, nie możecie tak sobie po prostu zrobić, pakować manatki, wyjść sobie, arrivederci Roma i już.
Hey, come on now.
Ale wyście jesteście super naiwni, potwornie naiwni, piekielnie naiwni. <laughs> Nie, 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 nie. To wszystko dopiero się zaczyna. Cała zabawa.
To zaczyna się...
Now then.
Dobra. Dobra, czy jesteście gotowi? Atencjon, atencjon, czy tam jak wolisz, taka Achtung, Achtung.
Kancjon, kancjon.
Słuchacie mnie? Mam waszą uwagę? Halo?
No jedziesz.
Halo, próba mikrofonu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jakie są jeszcze słowa? Jakie są jeszcze litery? Znaczy te, dobra, chuj z tym. Teraz, dobra, pozwólcie, że wyjaśnię wam teraz drugą część zasad dotyczących właśnie ukończenia tej szkoły. Bo są dwie części, co nie? Jak już mówiłem, musicie kogoś zabić, jeśli chcecie się stąd wydostać. No i dobra, to mamy. Ale nawet jeśli już to zrobicie, jest jeszcze jedna rzecz, żeby całość tego, prawda, żeby ta zgoda na ukończenie, żeby oficjalnie móc wystawić wam papierek ukończenia szkoły, żeby... No musimy załatwić jeszcze jedną małą formalność, okej? Macie to?
Then perhaps.
Nawiązujesz teraz do zasady numer 6 szkolnego regulaminu.
Jeżeli sprawca, który popełnił zbrodnię, nie zostanie znaleziony, nie zostanie zdemaskowany przez innych studentów, to o tym mówimy, tak?
In other words,
No, bingo, no, kurde, już mi się podobasz. Nie chodzi o to, żeby po prostu kogoś zabić. Jeśli trzeba kogoś zabić, ale nie może zostać wykryty. Nie może wiedzieć, że to ty. Macie to? Kurwa, czekaj. Jakby to wytłumaczyć teraz. Aha, dobra. Czyli, że w tej chwili chyba, że muszą po prostu... Muszą jakoś...
Co oczywiście oznacza, że potrzebujemy systemu.
Żeby oszacować, kto albo nie za tym stoi chyba. Coś w tym stylu.
No dokładnie. O, i to jest kluczowa, więc przetłumacz prawidłowo.
Okej. No i dobra, czyli że... Czyli oznacza to, że następną część, następną część trochę czasu, zanim, tuż po morderstwie, które miało miejsce, następną część, chwilę czasu poświęcimy na
Rozprawę.
kolegium uczniowskie.
Rozprawę klasową?
Tak, kolegium uczniowskie. Nie, niech będzie kolegium uczniowskie.
Dobra, niech będzie kolegium uczniowskie.
Mi się dobrze kojarzy.
No.
To mi się dobrze kojarzy.
No, jedziesz.
Tak, to się dzieje zawsze. Zaczyna się zawsze kilka godzin po morderstwie. Czyli właśnie teraz. Wszyscy, którzy się tutaj teraz zebraliśmy, również oczywiście z tym naszym sprawcą, który zamordował. I wszyscy ci... Dobrze, że ma wbudowanego Google tłumacza. I wszyscy ci nasi nieskazitelni uczniowie muszą wszyscy zebrać się w tej chwili w jednej wielkiej debacie politycznej.
Nie,
Nie, dobra, przepraszam. Debacie. Wszyscy musicie się zgadzać.
during the trial, you'll have to present your arguments about who you think the Black Hand is.
Trochę mi się kojarzy to z grą w Mafię, wiesz? Trochę mi się kojarzy gra w Mafię w tym momencie.
no, nie grałem.
Nie gra Mafia, w sensie ta taka czeska wersja GTA.
Tym bardziej nie grałem.
No.
A ponoć ta czeska wersja GTA jest niezła, tylko jest taka dosyć mocno, pierwsza część jest mocno realistyczna, także trzeba uważać. Tam nawet mandaty dostajesz, jak źle zaparkujesz, także no.
O kurde.
Ale to jest dobre. Muszę sobie to kiedyś zagrać. No dobra, podczas procesu, no bo kolegium to jest nazwa własna, co nie? Czyli podczas procesu wszyscy musicie zaprezentować argument, musicie wybrać osobę, która waszym zdaniem jest odpowiedzialna za morderstwo i wytoczyć swoje argumenty.
Przedstawić.
And once everything comes to an end, the outcome will be decided by popular vote.
I to jest ten moment na ten żart, także szykujcie. I kiedy wszyscy już oczywiście się wypowiedzą, decyzja o tym, kto zabił, nasz sprawca zostanie przez was wybrany drogą demokracji.
If the answer you've arrived at is correct,
A czemu drogą demokracji pytacie? Bo ja tak mówię.
<laughs>
Paliłeś. Miałeś się dołączyć.
Nie, pozwoliłem ci dokończyć.
Nie, miałeś się dołączyć.
A, dobra.
Aha. I kiedy wasza odpowiedź okaże się prawidłowa, już powiem,
only the one that disturbed your peace will be punished. The rest may continue their communal life.
No.
i tylko ta osoba, która zakłóciła wasz szkolny spokój, bo to chyba nawet jest w regulaminie, że nie wolno zakłócić spokoju, zostanie ukarana.
No, no.
A reszta może sobie żyć dalej w naszej świetlanej komunie.
No.
However, if you choose poorly, then the one who got away with murder will survive, and the rest of you will receive your punishment.
Ale jeśli wybierzecie źle, to ta osoba, która naprawdę dokonała morderstwa, przeżyje i nic jej nie zrobimy, oczywiście to wiadomo, tam punkt szósty i tak dalej, ale za to cała reszta otrzyma karę.
Which, of course, means your schoolwork will come to an end.
Kara razy dwa i chuj.
Majtkowanie! <laughs>
Nie, co ty? Stop and go dostaną wszyscy. Że będą musieli, jak będą chcieli
Czy wspomniałem, że to majtkowanie będzie... Czy wspomniałem, że to majtkowanie, że do majtkowania mamy specjalne majtki? Z drutu?
<laughs>
Druciane? Także ten.
No.
Dziewczyny to tam jeszcze pół biedy, najwyżej cesarka im się zrobi, ale... Sorry.
No.
Co znaczy, że wasze szkolne życie się skończy.
As far as class trial rules go, that's all there is to it.
Będzie przejebane. Znaczy to, że jedziemy z tym koksem, w sensie chyba tak to można przetłumaczyć?
No. Znaczy się, tak długo jak rozprawa się ciągnie, możecie zrobić wszystko, co możecie, coś takiego.
Well...
No dobra. To tak zadziała.
Tak więc, co dokładnie masz na myśli, mówiąc kara?
No mówiłem, drutowane majtki.
<laughs> Nie, ja jestem za tym, żeby zrobić...
Majtkowanie. Dobra, okej. No dobra, to jakby ci tutaj najłatwiej jakby to łatwo wytłumaczyć. Egzekucja!
Egzekucja!
No, majtkowanie.
What?
A przez egzekucję masz na myśli...
Druty, majtki, czego nie rozumiecie.
Execution is execution.
Egzekucja to jest...
Execution!
Egzekucja to jest egzekucja. Egzekucja. Masz to?
Electric chair! Bzzz, bzzz, poison gas! <laughs> Torn apart like a paper plane in a hurricane!
No. Dobra, jadę. No wiesz, no wiecie, czajcie, no egzekucja, krzesło elektryczne, <laughs> czy tam... No właśnie, gastrujący.
Koronawirus.
Albo koronawirus, no kuźwa, dobra. No po prostu rozpierdolimy was na kawałeczki po prostu jak papier w mikser, jak papier wrzucony do blendera.
Jak samolot, jak papierowy samolot, jak samolocik papierowy w huraganie.
Nie tego blendera od tego blendera. No dokładnie. Rock you like a hurricane. Taka piosenka była, kojarzycie?
<laughs> No.
No to właśnie coś w tym stylu.
Papierowy Tupolew w huraganie.
Papierowy księżyc z nieba spadł i tak dalej. Jedziemy, dobra.
Dobra, lećmy dalej.
Moment. Czyli jeśli dobrze rozumiem, jeśli ustalimy sprawcę tej zbrodni, to tylko ta osoba zginie, ale jeśli to nie będzie richtig, to my wszyscy zginiemy?